Hejka, hejka, siemano, witam was wszystkich w dzisiejszym vlogasku. Słuchajcie, dzisiaj temacik o gdzie znaleźć najfajniejsze Filipinki. Plus do tego polecimy może z tematem jakimś politycznym, bo ja lubię takie mieszanki. Słuchajcie, gdzie można znaleźć Filipinki najpiękniejsze? No najpiękniejsze Filipinki generalnie wystarczy, że sobie strzelicie gdzieś palcem na mapie Filipin, tam pojedziecie i znajdziecie dziewczyny śliczne.
Okay, so I see that there's more of you.
O, tak jest.
If some people would be joining, I would obviously let them in.
Zaczyna się chyba klasa May online. Baby, can you lower it a little bit?
Today's topic is supposed to be psychotherapy.
Yes.
I'll start sharing.
Okej. Więc gdziekolwiek tam na mapie możecie palcem dotknąć i tam są te fajne Filipinki. Każdy ma swój typ, wiadomo, i znajdzie, nie? Ale jeżeli chodzi o moje doświadczenia, to ja powiem wam, że na południu Mindanao de la Sur jest, tam te dziewczyny są najfajniejsze, bo tam jest najwięcej tych influencji hiszpańskich, no oni nawet mają swój dialekt Chabaro chyba się nazywa. I jak ktoś mówi po hiszpańsku, to będzie mógł się dogadać, mógł się zrozumieć, ale wiecie, tamte regiony nie są bezpieczne. Więc co? Najlepiej taką dziewczynę po prostu poznać i jej kupić bilet, żeby przyjechała do was. I wtedy jesteście, że tak powiem, bezpieczni, nie musicie się tułać po tym Mindanao, które i tak jest nieźle tam, że tak powiem, zryte tymi wszystkimi porwaniami. Ja tam bym się nie zapuszczał. No ale z mojego doświadczenia to tam są najfajniejsze dziewczyny. Powiem wam. Naprawdę, takie, że jak spojrzycie, to wydaje się wam, że to nie jest Azjatka, tylko Hiszpanka. I mają tą gorącą krew Kolumbijek, czy dziewczyn z południowej Ameryki, jakichś Meksykanek, czy El Salvadorek, czy dziewczyn z Panamy, czy innych takich właśnie typowo hiszpańskich dziewczyn. No a teraz lecimy z jakimiś newsami politycznymi. Słuchajcie, Stany Zjednoczone. Mam dla was taką ciekawą rzecz, której pewnie nie wiecie. Słuchajcie, Deep State, czyli ten zwany taki głęboki stan, mówimy tutaj głęboki stany, że w sensie stan jak Stany są w Ameryce, to Deep State to jest tak w dosłownym tłumaczeniu głęboki stan, to jest taki rząd, który ludzie z pieniędzmi, którzy rządzą tym światem naszym. Takie jest przypuszczenie, no. Ja nie jestem specjalistą od polityki, ale no tak, takie informacje są, że jest pewien deep state, czyli ten głęboki stan, głęboka władza, która rządzi całym światem, ludzie bogaci. No i to podobno ten deep state ma zamiar, jeżeli Trump wygra wybory teraz w następnym tygodniu, To mają być takie demonstracje, jak był ten January 9, to był chyba, czy January 5th, już nie pamiętam, co w Kapitolu tam były te demonstracje, niby pro-Trumpowcy wpadli do tego budynku rządowego na Kapitolu i tam niby zrobili rozróbę. Co oczywiście nie jest do końca tak prawdą, to zupełnie inaczej wyglądało, ale to jest na inny vlog, że tak powiem, rozmowa. No i mają być podobno takie demonstracje, jak były podczas COVID-u, że mają kraść, rabować, looting ma być, mają rozrabiać. I właśnie ten Deep State ma powiedzieć, że to są, mają być w wiadomościach takie informacje, że to jest prodemokratyczne są protesty, które są przeciwko niby Trumpowi, żeby nie doszedł do władzy. No i mają podobno trwać właśnie mają trwać podobno właśnie listopad, grudzień, styczeń, aż do inauguracji Trumpa na prezydenta, żeby właśnie próbują nie dopuścić, żeby Trump został prezydentem. To jest taka pierwsza wiadomość. A druga to jest taka ciekawa wiadomość, że wyobraźcie sobie, że w tym Madison Square Garden, w tej wielkiej sali takiej, gdzie się odbywają te mecze koszykówki, był taki, to się nazywa wyborczy taki meeting Trumpa w Nowym Jorku. No i telewizja prodemokratyczna. What do you want, May?
My class ended.
Yes, your class ended. I właśnie rząd prodemokratyczny, rząd, May mnie rozkojarzyła. Telewizja prodemokratyczna porównała to do takiego meetingu, zanim Stany Zjednoczone weszły do II wojny światowej. Rzeczywiście odbyło się coś takiego, że pronazistowska grupa miała tam swój taki meeting właśnie, gdzie nie wszyscy wiedzą, ale to właśnie takie probojówki prohitlerowskie były też i w Stanach Zjednoczonych przed wybuchem wojny światowej, ludzie, którzy byli za Hitlerem, za tym, żeby właśnie Stany Zjednoczone nie przyłączyły się do wojny, żeby były właśnie razem z Hitlerem. To taka ciekawostka, ale to musicie sobie sami też poszukać tej informacji, to na inny jest właśnie vlog. No, reasumując, telewizja prodemokratyczna wrzuciła taki opis pod właśnie nagraniem z tego meetingu, że to właśnie naziści, że to właśnie pronazistowskie grupa jest i że ci wszyscy ludzie, którzy tam się zebrali, to są naziści. No i potem było takie śmieszny wywiad z nimi właśnie, że stali ludzie na ulicy już po całej imprezie i jeden gość był owinięty w flagę izraelską, były Afroamerykanie czarni, biali, Hiszpanie i się śmiali, że o, ten jest Nazistą owinięty w... To jest nazista izraelski, to jest czarny nazista, tu jest meksykański nazista. Także takie jaja, nie? No i dzisiaj też mam dla was trochę informacji odnośnie tego naszego Amerykanina, który nie wiadomo teraz, czy on został porwany, czy uprowadzony, no bo porwanie to zawsze się kończy prośbą o okup. Do tej pory nie ma prośb o żaden okup. Policja filipińska ma osoby zatrzymane, które miały z tym związek. No i próbują cały czas zlokalizować miejsce, w którym ten nasz biedny Amerykanin się znajduje, żeby go odnaleźć. Nie wiadomo nadal, co z nim jest. Nie wiadomo, co się tam wydarzyło. No, zobaczymy. Komentujcie, co myślicie odnośnie tego właśnie, co wam dzisiaj powiedziałem. Odnośnie gdzie znaleźć najpiękniejsze Filipinki, odnośnie gdzie, czy tego, co myślicie o tym, że demokraci nazywają republikanów neonazistami czy nazistami i o tym, czy myślicie, że to się wydarzy, że będą takie zamieszki po wyborach, jeżeli wygra Trump, które mają doprowadzić do tego, żeby on nie został na inauguracji w styczniu prezydentem. No i jeszcze jedna ciekawostka dzisiaj. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że w Stanach Zjednoczonych to można głosować za pomocą takich ballots, takich, no, głosowanie przez pocztę, prawda? No i zaczęło się. Już w niektórych miastach zostały te skrzynki oficjalne, tak zwane official ballot drop boxes, czerwone, gdzie się głosuje, spalane. Palą je po prostu. Także będzie wesoło. Powiem wam, że jestem bardzo podekscytowany, bo chyba to są najciekawsze wybory w ogóle w Ameryce, jakie były do tej pory. To wszystko na dzisiaj. Pozostawiam was z tymi pytaniami. Piszcie, komentujcie i napiszcie, czy lubicie takie vlogi, bo filipińsko tylko vlogi to jest trochę nuda. Ja wolę tak na przemian różne rzeczy, które mnie interesują, a akurat to jest bardzo ciekawe. Mogę wam dostarczać więcej takich informacji na temat tego, co się dzieje w polityce w Stanach Zjednoczonych, żebyście mieli wgląd, bo niestety, ale media polskie i Unii Europejskiej nigdy wam tych informacji nie dadzą. Widzimy się w następnym vlogu z większą ilością takich newsów. Pozdrawiam was, peace out, trzymajcie się, komentujcie, lajkujcie i followujcie.